Kurwa, chuj. Stop. Siema, z tej strony Moritz. Jebać te cyferki. Yy, dzisiaj zmierzymy się z kolosem, mianowicie fotelem z AKRACINGu. Yy, zrobimy taki krótki unboxing, krótką recenzję i krótkie podsumowanie tego otóż fotela. Użyjemy do tego noża, takiej kosy, jakiej używam w C S ie, nóż do chleba, nóż do masła. O kurwa. Do not use blades to open. Jebać zasady. Jazda. Dobra, mamy to. Chyba nie zniszczyłem fotela. Jest, dobra, mamy to. Ah. Słuchajcie, ja teraz wezmę, wyciągnę fotel yy, yy, i na wideo go razem złożymy. Nie bójcie się, będzie to wszystko w przyspieszonym tempie. No i tyle.
One day, the shadows will surround me. Someday, the days will come to end. Sometime, I'll have to face the real me. Somehow, I'll have to learn to bend. And now I see clearly. All these times, I simply stepped aside. I watched but never really listened as the whole world passed me by. All this time, I watched from the outside. Never understood what was wrong or what was right. I apologize. Whoa.
I apologize. One day I'll face the hell inside me. Someday I'll accept what I have done. Sometime I'll leave the past behind me. For now, I accept who I
Przejdźmy do podsumowania fotelu. Fotela AKRACING i czegoś podobnego do fotela. Mianowicie tak, fotel jak najbardziej według mnie dobrze wykonany, widać, że jest z twardego tworzywa, się nic nie trzęsie, nic się nie łamie. Przede wszystkim jest super wygodny i na takim fotelu mogę spędzić kolejne pół życia grając w gry i jestem najbardziej na tak. Co mogę Wam powiedzieć odnośnie tego fotela, stołka, krzesła, fotelo podobnego czegoś gówna? Co mogę powiedzieć? Kurwa, jebać takie stołki. A jeszcze tak odnośnie fotelu AKRACING, polecam Wam wejść na stronę Gamera i tam macie dostępne wszystkie fotele A K Racingu. Z kodem Wojtas siedem dwa dziewięć siedem dwa dostaniecie dziesięć procent zniżki. Link macie na dole w opisie i mam nadzieję, że filmik się podobał. Lajkujcie, subskrybujcie. Cześć!